Niektórzy mogliby się mogliby powiedzieć, że się powtarzamy, ale my nakręciliśmy materiał na stoisku trailera rok temu o bardzo fajnym systemie zarządzania kontroli stanu naszego pojazdu, przyczepy czy kampera. A dzisiaj chcieliśmy opowiedzieć o tym, co się zmienia, a opowie nam dokładniej o tym, co się zmienia i jakie E-Trailer ma plany Wojtek Sierpotowski z firmy Elcamp.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Wojtek, wy jesteście jedynym przedstawicielem E-Trailera, czy
Tak, to prawda, na rynek polski jesteśmy jedynym przedstawicielem, dystrybutorem systemu E-Trailer. Jest to bardzo ciekawy system, już rok temu sobie o tym opowiedzieliśmy, tylko przypominam, że ten system potrafi zamienić nasz, naszego kampera bądź przyczepę kempingową w wersję smart. Mamy sterowanie różnymi czujnikami, w aplikacji pokazywana jest nam status napełnienie, napełnienie gazu, stan naładowania akumulatora, ciśnienie w oponach.
to może tutaj pokażemy, czy mamy tak, stan gazu, poziomowanie, o,
Tak, poziomowanie bardzo, bardzo ważne. Ilość kilogramów nacisku na hak w, w, w przyczepie.
w przyczepie kempingowej na przykład,
Ciśnienie opon może być jedno, może być dwa, może być cztery, możemy do sześciu rozbudować system. Mamy y, zestawy y, kontaktronów, które pokazują, czy otwarte są okna, drzwi, w zależności gdzie sobie je zamontujemy. Mamy od razu pokazane, ile jest napięcie na akumulatorze.
napięcie, tak?
Mamy temperaturę. Y, czujnik temperatury możemy umiejscowić na przykład w lodówce i widzimy, monitorujemy, czy wszystko jest ok, czy przypadkiem lodówka no, przestała nam działać. Poziom
Jak mamy jakieś, jakieś dobre jedzenie i nie chcemy, żeby się popsuło, o, albo ryby, no dokładnie.
albo ryby z Norwegii wozimy. Yy, możliwe też jest pokazanie na, poziomu napełnienia wody. Yy, no i nowość, i nowość.
No właśnie.
I o nowości chciałem powiedzieć, yy, ponieważ już teraz będą dostępne wersje z, otagowane z, z plusem. Co to oznacza? Oznacza, że oprócz tych wszystkich funkcjonalności, które mamy, jeszcze yy, mamy możliwość śledzenia po G P S-ie naszego kampera. I bardzo ciekawie jest to tutaj pokazane, ponieważ aplikacja ma możliwość yy, zrobienia takiej strefy bezpieczeństwa, kom- komfortu.
Czyli kontrolować, czy nasz pojazd jest tam, gdzie powinien być.
Dokładnie. I jeżeli pojazd wyjeżdża z tej strefy, automatycznie dostajemy sygnał na aplikacji, alarm i od razu widać, że trzeba kliknąć i od razu widzimy położenie tego sam samochodu. Więc y, to jest bardzo ciekawa rzecz, jeżeli chcemy sprawdzać, y, gdzie jest samochód i jeżeli nam ktoś go ukradnie, to możemy bardzo szybko zareagować. Na początku mamy naprawdę bardzo mało czasu, żeby, żeby to żeby zareagować odpowiednio, więc to nam to umożliwia. Trzeba sobie też powiedzieć, że ta współpraca między nami a E-Trailer jest bardzo dobra i chcemy zrobić polską wersję aplikacji, więc myślę, że już w przyszłym roku będzie można pobrać nową aplikację z językiem polskim. A aplikacja jest o tyle fajna, że i system cały, je, że każdy może to zamontować przez siebie. Nie trzeba jechać do warsztatu, y, tylko to można założyć za, y, przez siebie.
A.
Wystarczy połączyć y, z napięciem plus minus akumulatora i każdy dodatkowy czujnik programuje się bardzo łatwo.
Dobrze, Wojtku, a jak wygląda sytuacja, kiedy wspomnieliśmy o tym, że w zeszłym roku był taki stan tej aplikacji, w tym roku już coś doszło. Czy trzeba kupować nowe urządzenie, czy wystarczy po prostu tylko wpiąć bądź zaktualizować aplikację?
Tak, oczywiście ten system będzie z roku na rok rozbudowywany i tak właśnie będzie, jak mówisz, wystarczy zro- zrobić aktualizację aplikacji, a każdy nowy czujnik, który będzie dokładany, będzie można połączyć z aktualnym swoim, swoim aplikacją, więc będzie to zrobione w bardzo łatwy sposób.
A zatem, jeżeli chcecie mieć nowoczesnego kampera, którym będziecie mogli sami sterować, sterować zdalnie również, tak?
Zdalnie przez aplikację.
Przez aplikację w telefonie, no to oczywiście jest takie, taka aplikacja, takie urządzenie E-Trailer, a dystrybutorem jest firma Elcamp.
Zapraszamy.